Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Winx, w twojej dłoni moja dłoń da nam taką wielką moc, że będziemy cieszyć się zwycięstwem. Winx to uśmiechu czar i blask, co rozjaśni świat do gwiazd i radości tyle da, że fruwasz. Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Nasz magiczny promień zalśnił na niebie, więc kosmicznej przygody już czas. Pośród gwiazd w ciemny kosmos pognamy przed siebie, a nasza wyobraźnia da życiu nowych barw. Lećmy po niebie, Winx, jeśli podasz mi swą dłoń, to zyskamy razem moc, która pewność siebie da. Leć z nami, Winx, podbijemy razem świat. Wielka przyjaźń łączy nas, która siłą swoją wprost uskrzydla. Winx to magiczny Winx, biegniemy pośród gwiazd, a promień nasz świeci jasno pod znakiem klubu Winx.
Klub Winx.
Z więzienia w wymiarze Omega uciekają wiedźmy Trix i Valtor, siejąc terror na Androsie. Layla chce pomóc mieszkańcom planety, na której się urodziła.
Znak Waltora.
Trzymaj się, Celino. Damy radę. Wiem, że się uda. Uff, nie martw się, nie zostawię cię, choćby nie wiem co. O nie! Księżniczka Layla!
Wy zaopiekujcie się syrenami, ja lecę z powrotem szukać innych. Coś okropnego dzieje się w morzu Androsa. Coś mrocznego, coś strasznego.
O, siostry, proszę, nie róbcie nam krzywdy!
Koralio, one już cię nie słuchają. Nie są sobą. Coś je zmieniło.
Nie coś je zmieniło. Tylko ktoś je zmienił, Syreno. I ten ktoś to ja, Valtor. Noszą moje znamię, a to oznacza, że należą do mnie. Wy też za chwilę będziecie moje. <laughs> Tak.
Imponujące. Dałeś tym dobrotliwym syrenom to, na co zasługują.
Najpierw wyrwałeś się z wymiaru Omega, potem zamieniłeś Androsa w swój własny plac zabaw, a teraz znalazłeś portal międzywymiarowy?
We dwoje, <laughs> to znaczy we czworo, daleko zajdziemy.
Tak, dalej niż mogłybyście sobie wyobrazić. Ale nie możemy się śpieszyć. Zbyt długo czekałem na tę chwilę. Nie mogę tego zmarnować. Więzienie mnie osłabiło, ale gdy odzyskam swoją moc, będę na tyle silny, by podbić wszechświat. Dzięki magicznemu portalowi każdy jego wymiar stanie przed nami otworem. Jedno po drugim królestwa będą upadać, a ja przejmę ich magiczną moc. Zostanę jedynym panem wszystkich istot. Wszechświat będzie mój i nastanie okres wiecznego panowania Valtora.
Waltorze, już masz wielką moc.
To za mało! By odzyskać pełną moc, muszę posiąść magię Królestwa Słońca, a tak się składa, że w Solarii zawsze świeci słońce.
Niestety, Bloom. Zrobiłam, co mogłam, by się z nią skontaktować. Przykro mi.
Wiem, że dałaś z siebie wszystko, Tecno. Nie martw się, próbowałaś.
Wciąż żadnych wieści od Layli?
Zupełna cisza.
Dziwne, prawda? Layla po prostu rozpłynęła się w powietrzu.
Zaczynam się martwić. To tak jakby zniknęła z powierzchni królestwa.
Nie bójcie się. Na pewno jest teraz zajęta, ale wkrótce się odezwie. No, złaź stąd. Nie przepuściłaby przecież imprezy stulecia.
Ale moje urodziny są dopiero w... A, mówiłaś o twojej imprezie.
A o czyjej mój bal jest jutro, zapomniałaś? O, żartowałaś! Świetny żart!
O, aha!
Bloom, nie rób tego więcej! Pewne rzeczy są zbyt ważne, żeby z nich żartować. Jedną z takich rzeczy jest mój bal. Hej! A co do was, to odpowiedź brzmi nie, nie idziecie. A więc jesteście gotowe?
Dołączymy do ciebie. Musimy zrobić jeszcze parę rzeczy.
Dobra, tylko nie każcie mi na siebie długo czekać.
Ja mogę iść. To twoje torby?
Tak, tym razem zabrałam tylko kilka rzeczy. Pakuj się, Bloom, już czas. Solaria!
Solaria!
Księżniczko?
<laughs> Tatusiu!
Twój bagaż, wasza wysokość.
O, prawie zapomniałam. Ostrożnie, są bardzo delikatne.
Wasza wysokość?
Daj spokój z tą wysokością. Mów mi, królu Radiusie. <laughs> Bloom, miło mi cię powitać. Stella wiele mi o tobie opowiadała. Czuj się jak u siebie.
Postaram się, chociaż mój dom ma o jakieś dwieście pokoi mniej. O,
Zobaczysz, szybko się przyzwyczaisz.
ten zamek jest ogromny.
Chodź, pokażę ci twój pokój. Ale najpierw oprowadzę cię po zamku. Najlepsze na koniec. To jest cały wszechświat. Są tu wszystkie galaktyki wymiaru Magix. To zawsze było moje ulubione miejsce w zamku.
Gdzieś tam daleko pośród gwiazd żyją moi biologiczni rodzice, Oritel i Marian, król i królowa Domino. Mój kraj został zniszczony i zamieniony w zimną, zapomnianą krainę. Mój lud został pokonany przez złe czarownice, ale ja wciąż żyję. I mam nadzieję, że moi rodzice też. Czuję, że gdzieś tam są. I nawet jeśli ich odnalezienie nie będzie łatwe, to i tak to zrobię. Ponieważ tam, gdzie jest nadzieja, zawsze jest szansa. Och.
O? Hej, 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 a co to za smutna mina?
W porządku, nic mi nie jest.
Nie zapominaj, że jesteśmy tu, by się bawić. Smutnym chwilom mówimy nie. Pomyśl o jutrze, to będzie wspaniały dzień. Nikt i nic nam go nie popsuje.
Niesamowite. I wszystkie są twoje?
No, są jeszcze w trzech innych pokojach.
Gdyby policzyć prezenty z moich wszystkich urodzin, to nie byłoby ich tak wiele.
Wiesz, większość z nich to nic specjalnego. Staromodne klejnoty, berła, peleryny, których nigdy nie założę.
Ty, Lalunio, nie znoszę cię.
O, mówię ci, życie księżniczki jest bardzo ciężkie.
Co ty tu robisz?
Mamo!
Zazdrość nie przystoi młodej damie szlachetnego pochodzenia, ale ta Stella jest naprawdę okropna. Nie mogę znieść tej dziewczyny. Ty byłabyś o wiele lepszą księżniczką słońca i księżyca.
Ale do końca życia będę biedną, przyrodnią siostrą Stelli. Król Radius zawsze będzie uważał ją za lepszą ode mnie.
Ciężko jest pokonać miłość ojca do córki.
Natomiast jeszcze nikomu nie udało się pokonać matczynej miłości. A teraz uśmiech musimy poudawać. Stello najdroższa.
To hrabina Cassandra jest tutaj bardzo wpływową osobą. Hrabino?
Dzień dobry.
Mam dla ciebie niespodziankę. Mam nadzieję, że ci się spodoba.
O, bardzo ładny, ale i tak najważniejsze są dobre chęci.
Moja córka go wybrała. Uczy się zaawansowanych czarów w Akademii Beta. Poznajcie Chimerę?
O! Ty? Ty złodziejko sukienek!
O!
Świat jest mały, wasza wysokość.
Co tu się dzieje? Nic nie rozumiem.
Gdy spotkały się po raz pierwszy w Magiksie, zaszło między nimi drobne nieporozumienie. To wszystko.
Ja niczego nie ukradłam, ale księżniczka Solari powinna mieć wszystko, czego zapragnie. Nie chcę, byś płakała, więc jeśli chcesz moją sukienkę, to ci ją dam.
Nie trzeba, nie noszę używanych ciuchów!
Aaaa! Aaaa!
Ugh.
Nie wyciągajmy pochopnych wniosków. To może być początek długiej i pięknej przyjaźni między nimi.
Z drogi! Baw się, póki możesz, Stello, bo obiecuję, że zniszczę twoje przyjęcie.
Bloom, wstawaj, już późno!
O, muszę?
Musisz, do balu zostało już tylko dziesięć godzin, a jest jeszcze tyle rzeczy do zrobienia.
O!
Wizyta u fryzjera, kosmetyczki. Poza tym muszę przymierzyć kilka kreacji, wiesz, muszę się w coś ubrać przed i po balu.
A do czego ja ci jestem potrzebna?
Muszę mieć kogoś, kto mi powie, jak wyglądam, kogoś zaufanego.
O.
Mm?
Mm.
Ach.
Mm.
O! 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 O!
Huh?
Chimero, na światło Solari, powiedz, co ci się stało?
To ta Stella! Nie znoszę jej! Jest ładna, jest księżniczką i ma szczęście! Nienawidzę jej! Zrobiłabym wszystko, żeby zająć jej miejsce!
Naprawdę? Hm.
Ki, kim jesteś i co robisz w naszym pokoju?
Usłyszałem wasze życzenie i oto jestem.
Mam dla was propozycję. Dam wam wielką moc, dzięki której będziecie mogły rzucać czary i uroki. Drogie panie, wasze marzenia w końcu się spełnią. Mam na imię Valtor.
Nie słyszałam o nim, mamo.
Cicho! A czego chcesz w zamian, Waltorze?
Promienia słońca, moja pani. Chcę jedynie przez moment stanąć w magicznym świetle, które pada na Solarię. Dzięki mocy, którą wam oferuję, zmienicie króla Radiusa w swoją maskotkę, a ty zostaniesz nową księżniczką Solarii. Hrabino, zaprowadź mnie do wieży słońca, a to wszystko będzie twoje na zawsze.
Zgoda? Idziemy.
O,
O! O!
Hrabino, chyba się zgubiłam. Szukam swojego pokoju.
Na dole, w końcu korytarza.
Hmm. Hmm.
Żołnierze, zostawcie nas samych.
Ha.
Oto słońce Solarii.
Źródło wszelkiego życia. Ach, jest potężne. Czuję jego energię. A! Znów jestem Waltorem! A teraz, moje panie, czas bym spełnił obietnicę.
O! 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 O!
Przyjęcie, goście przybywają.
Zatem zostawiam was same. Muszę już iść. Ale z pewnością niedługo znowu się zobaczymy.
Dobrze, że w końcu jesteśmy.
Dziewczyny, Sky!
<laughs> Bloom, wyglądasz bosko.
Ty też całkiem, całkiem. A co z Leilą? Nie będzie jej?
Chyba wciąż jest na Androsie. Nie odzywa się.
A gdzie jest Stella?
Wkrótce ją zobaczysz.
Dzieła sztuki.
O, jak ci wszyscy goście są pięknie ubrani.
Poczekaj, aż zobaczysz księżniczkę.
O.
Tam, patrzcie. Patrzcie.
Witajcie, przyjaciele. Dziękuję wam za przybycie. Me serce przepełnia radość i szczęście, bo moja Stella jest dziś ze mną. O! Stello, to jest twój dzień. Mam dla ciebie jeszcze jedną niespodziankę.
Niespodziankę?
Coś w tym stylu. To będzie niespodzianka nie tylko dla rodziny, ale i dla Solarii. Moi przyjaciele, chciałbym wam coś jeszcze ogłosić. Przepraszam, że przerwałem wam konsumpcję, <laughs> ale chciałbym obwieścić, że królestwo znów będzie miało królową. Cassandro, moja droga? Panie i panowie, już za miesiąc hrabina Cassandra zostanie moją żoną.
Brawo, brawo.
Stello, wkrótce będziesz mówić do mnie mamo.
Dlaczego nie powiedziałeś mi o tym wcześniej?
Chciałem zrobić ci niespodziankę.
Na pewno się polubimy ze Stellą, zobaczysz. Jestem pewna, że Chimera pomoże jej przez to przejść.
Ojciec zniszczył moje przyjęcie, to straszne. Cassandra i jej okropna córka będą moją nową rodziną.
Zawsze mogło być gorzej.
O co ci chodzi?
Chimera mogłaby mieć siostrę bliźniaczkę.
Wybacz, że się nie śmieję, ale miałam nadzieję, że moi rodzice znów będą razem. Ale to... to jest najgorsza rzecz, jaką ojciec mógł mi zrobić.
O. E, Stello, mam dla ciebie mały prezent.
Dzięki, później go otworzę. Zanieś do pokoju.
Oddawaj, sam go dam.
Nie denerwuj się, Brandon. Stella jest teraz trochę zestresowana.
Obowiązki wzywają, kochanie. Zatańczymy?
Ciesz się ostatnią chwilą spokoju, siostrzyczko, bo wkrótce wszystko się zmieni.
A. A. A.
Już niedługo przestaniesz być aniołkiem swojego tatusia. Na mocy Waltora! Zmieniaj, transformuj! Przeobrażaj!
Kochanie, co się dzieje?
O, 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 o.
O! O! Pomocy!
Stello! Stello! O! O!
Radiusie, ten potwór nie jest twoją córką. Posłuchaj mnie, ten potwór nie jest twoją córką. A teraz rób, co ci każę.
Straże! Zabrać stąd tego potwora! To nie jest moja córka!
Tatusiu, tatusiu, to ja!
Dobra robota, mamo.
Dobra robota, córko. I pomyśleć, że to dopiero początek.
Szybciej!
Szybciej, szybciej!
Dziewczyny, pomoc!
Szybciej!
Pośpiesz się!
Stać!
Ojej!
Uciekajmy! Szybko!
Pada! Szybciej do karety! To niemożliwe! Solari nigdy nie padało.
Nie wiem, co się dzieje.
Nie martw się, Stello, obronimy cię.
A kto będzie bronił was? Oni są z potworem! Straże, brać ich! Żywych lub martwych.
Dobra, dziewczyny, magia Winx!
My, dziewczyny z Winx, mamy energię, która daje moc. Jesteśmy Winx!
O, moja moc zniknęła, tatusiu!
Zabrać króla w bezpieczne miejsce. Potwór chce go zaatakować.
Elektroklatka, stać!
Tecno, spokojnie! Chcemy ich powstrzymać, a nie skrzywdzić.
Hej, skoro mamy tańczyć, to potrzebujemy muzyki.
Tam są, brać ich!
Nie stój tu, ratuj Stellę!
Ty też uciekaj, jest ich za dużo. Przygotuj statek do startu.
Czuję, że nie zaproszą nas na następną imprezę.
Będę szczęśliwa, jeśli wyjdziemy z tego cało.
Dziewczyny! Proszę, nie patrzcie na mnie, jestem zbyt okropna.
Stello, ja, ja nie chciałam krzyknąć.
Ktoś rzucił na ciebie zaklęcie. Wiecie, kto jej to mógł zrobić?
Pomyślimy potem. Nie mamy czasu.
Mój tata! Chcę go zobaczyć. On musi wiedzieć, że nie jestem potworem.
Twój ojciec się przestraszył, to dlatego tak dziwnie się zachował.
O, jest ich mnóstwo! Oplatający bluszcz!
Dziewczyny, mamy skrzydła, więc użyjmy ich!
Dokąd, Stello? Lećmy do wieży ptaków!
Jeśli dostaniemy się na górę, to nie złapią nas.
Dokąd dotrzemy?
Do ptaszarni!
Są w pułapce.
I jeszcze o tym nie wiedzą. Uruchomię magii platformę. Z łatwością ich złapiemy.
E, dziewczyny, możecie trochę przyspieszyć?
Śpieszy ci się gdzieś?
Nie, ale to coś na dole leci szybciej niż my.
Lećcie wyżej! Zatrzymam ich ścianą ognia!
Sky, myślisz, że dziewczyny dadzą radę wydostać się z zamku?
Znając je, to wyjdą z tego bez najmniejszego zadrapania.
O,
Przygotować się!
Pośpieszcie się! Żołnierze są tuż za nami! Szybciej!
Poddajcie się!
Dziewczyny, lecimy!
Złapcie potwora! Powie nam, co zrobił z księżniczką Stellą. Do ataku!
O nie!
Hrabina Cassandra i jej zła córka Chimera triumfują. Życie Stelli zmieniło się w koszmar. I tylko Winx mogą jej pomóc.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Studio Eurocom. Reżyseria Dorota Prus-Małecka. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki i montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Krystyna Kochanecka, Magdalena Krylik, Katarzyna Łaska, Tomasz Błasiak, Iwona Rulewicz, Ewa Serwa, Robert Tondera, Anna Wiśniewska i inni. Piosenki z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewały Katarzyna Łaska, Magdalena Krylik, Magdalena Tul, Aneta Figiel i Beata Jankowska-Tzimas. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.
Los niewyjaśnionych zdarzeń też czeka gdzieś. Wielka jest w przyjaźni więź, że potrafi tak losy spleść. Klub Winx to my, możesz gwiazdą być, wznieść się ponad tłum, jak Flora albo Bloom. Klub Winx to my, wciąż zachwyca nas, wspólnych działań moc, wspólnych przygód blask. Twoje niesamowite sny Staną się jawą tylko w klubie Winx.